Kiedy byłem duszpasterzem akademickim, zbudowaliśmy studnię w Sudanie Południowym razem z Polską Akcją Humanitarną i Janiną Ochojską. Chcieliśmy to powtórzyć, dlatego że chcieliśmy, żeby nasze świętowanie święta łaciny, właśnie piłkarskie konkursy, koncert, licytacja różnych przedmiotów, żeby służyła jakiemuś dobru. I wymyśliliśmy, że chcemy zbudować właśnie studnię na Madagaskarze, ponieważ ksiądz Tomasz Grysa z Poznania został tam nuncjuszem, arcybiskupem i zapytaliśmy go, jaka jest tam duża potrzeba i powiedział studnia. Więc chcemy ludziom dać wody, podzielić się tym, co mamy, żeby ludziom nie brakowało wody. Udało nam się na licytacji zebrać 8,5 tysiąca złotych. Studnia kosztuje 10 tysięcy złotych. Przez niedzielę ludzie jeszcze dołożyli resztę, więc zebraliśmy odpowiednią kwotę i zaczynamy budowę. Jeszcze nie wiemy, jak nazwiemy naszą studnię, czy się będzie nazywała Poznań Łacina, czy jakoś inaczej, ale chcemy właśnie, żeby ona w ten sposób wyrażała naszą jedność z braćmi, którzy mieszkają na Madagaskarze.